Witajcie kochani w piąteczek. Dzisiaj pokażę Wam przepis na ciasto z mąki jaglanej. Co potrzebujemy? Pół kilo mąki jaglanej, dwa jajeczka, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jeden mały jogurt naturalny. Ja mam akurat jogurt sto sześćdziesiąt pięć gramów, ale również można go zastąpić na przykład kefirem albo mlekiem kokosowym. Pół szklanki ksylitolu, około pół szklanki oleju rzepakowego, gorzka czekolada, w sumie to jest taka lekko gorzka, no ale możecie dać dowolną czekoladę, jaką wy lubicie. I mam owocki, po około sto gramów borówek i malinek. Ciasto jest takiej konsystencji, takie papkowate. No i śmiało już mogę dodać owocki, wszystko razem wymieszam. Ułożę na wcześniej przygotowanej formie. Na samą górę ułożę czekoladę. No i wstawię do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Myślę, że około czterdzieści pięć minut powinno wystarczyć, ale będę ciasto sprawdzała w międzyczasie patyczkiem. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika. Tak prezentuje się gotowe ciasto. Kochani, piekło się czterdzieści pięć minut. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. A w przyszłym tygodniu będę robiła ciasto, już Wam pokażę, z mąki gryczanej, bo dzisiaj kupiłam dwie mąki, jedną jaglaną i gryczaną i nie wiedziałam, z której zrobić ciasto, no ale z tego względu, że kupiłam już wcześniej owoce, postanowiłam dzisiaj użyć tą jaglaną. No a w przyszły weekend będę robiła jabłecznik z mąki gryczanej. Pychotka. Normalnie ślinka cieknie. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego weekendu. No i wszystkiego dobrego. Pa, pa!